Moje drogie dzieci, oto malutkie parodniowe świnki, które po mroźnej australijskiej nocy, która skuła szronem całą okolicę, siedząc pod starą beczką, na dekielku od wiaderka, oddając się ciepłym promieniom słoneczka, tak bez ruchu, niezauważalne dla nikogo, czekają na ich mamusię, która przyjdzie i wyprowadzi ich na łąkę, na której będą mogły się pożywić wspaniałą, soczystą trawką.